Witajcie, ja nazywam się Bartłomiej Świstek-Petrowski, jestem ojcem małego Szymona, jestem razem z moją żoną Alicją. Opowiemy Wam coś niecoś o wędzidełkach.
Witajcie w reportażu Oczami rodziców. Jest to pierwszy reportaż, który nagrałam za zgodą rodziców zaraz po zabiegu podcięcia wędzidełka. W trakcie reportażu będzie dobiegał szum z sąsiedniego gabinetu badanych dzieci, ich płacz, ale spokojnie, były bezpieczne, w dobrych rękach, więc wszystko się dobrze skończyło. Bardzo dziękuję rodzicom, szczególnie Ali, która była dzielną mamą w czasie tego procesu i w czasie zabiegu. Dziękuję Bartoszowi, byłeś wspaniałym tatą, który asystował nam w zabiegu, asekurował. Było to niezwykła przyjemność przygotowywać Was do tego zabiegu, a także pracować w czasie i po zabiegu. Jesteście bardzo zaangażowani w ten proces. Chcę, żeby ten reportaż był inspiracją, aby był drogowskazem, aby był wsparciem, informacją i dla specjalistów, i dla rodziców. Wiemy, że samo podcięcie nie jest tak bardzo ważne jak proces przygotowawczy rodziców i dziecka do zabiegu oraz wybranie odpowiedniego czasu na wykonanie zabiegu podcięcia wędzidełka języka. Jest to wielka sztuka znaleźć taki odpowiedni moment. Zachęcam Was, rodziców, którzy zmagają się z takim problemem, czy podciąć, czy nie podciąć, do przemyślenia, czy znajdujecie się w zespole specjalistów, czy jest ktoś, kto Wami się opiekuje, ponieważ zobaczycie, jak wiele emocji towarzyszyło rodzicom Szymka po zabiegu, a są to rodzice zaopiekowani, którzy mają dostęp do wielu specjalistów, zarówno do doktora Bargiela, zarówno do mnie, czy do innych osób mogą dzwonić, ale jest to bardzo stresujący moment w życiu rodzica. Dlatego życzę wszystkim rodzicom, którzy są w tej trudnej sytuacji dla nich, aby odnaleźli swój zespół, aby czuli się zaopiekowani i czuli, że to, co wykonują, to na co się zdecydowali, jest z nimi zgodne. No i przede wszystkim jest wskazanie też do tego, że wykonujemy to w jakimś celu. Zapraszam do oglądania.
No, na początku w szpitalu nie umiałam dostawiać dziecka. Miałam problem po prostu z pozycją. Jak już ktoś mi pomógł, to wtedy karmiłam. I też dziecko zasypiało bardzo szybko, więc próbowałam różnych sposobów, żeby go budzić w trakcie karmienia. Też Też było powiedziane w szpitalu, że mam karmić 15 minut jedną piersią, potem drugą, więc jak go czasami oderwałam po 15 minutach od jednej, to już potem płakał i nie chciał karmić, nie chciał jeść drugiej, co się potem okazało, że chyba nie musi to tak być.
Przycisk laktacyjny ci powiedzieli w szpitalu, nie?
Tak, no to jakieś tam metody mi powiedzieli, jak go budzić.
Że się ucho naciska albo za stópkę.
No a tak to nie wiem, ja jakoś bardzo nie odczuwałam bólu przy karmieniu. Także no, na pewno to nie był powód, że dlatego podcięłam wędzidełko. No czasami czułam jakieś takie szczypanie, ugryzienie. Znaczy to nie było ugryzienie, bo nie ma zębów. I no ten sutek był taki jak pomadka, tak w kształcie pomadki, zmieniony kształt i też zauważyłam, że jest taki biały po odstawieniu.
Zmieniony kształt. Mhm. A jak karmienie? Ile razy karmiłaś w ciągu doby?
Tak, karmiłam bardzo dużo razy. No można powiedzieć, że gdzieś koło 15 co najmniej.
Mhm.
I też dosyć długo to trwało, tak po pół godziny albo więcej. No i zazwyczaj Szymuś zasypia przy piersi po prostu. I najlepiej jakby dalej leżał ze mną
Mhm. Mhm.
do następnego przebudzenia.
Czemu zdecydowaliśmy się na zabieg podcięcia? Jest kilka powodów. Pierwszy jest taki, że byliśmy na kilku szkołach rodzenia teraz online, no bo jakby nie dało się inaczej. I tam sporo mówili o tym, że istnieje taki zawód jak doradca laktacyjny. No i że nie ma co czekać, jeśli dziecko coś nie ogarnia, nie daje rady, no to można się z takim doradcą spotkać, umówić. No i jakby to jest jeden z powodów. Kolejny z powodów jest taki, że generalnie jesteśmy dość lękowymi rodzicami, czyli mamy duże obawy, jeżeli chodzi o nasze dziecko, czy wszystko będzie dobrze, czy na pewno poszło dobrze, czy da radę i tak dalej. Przyszliśmy też na doradcę laktacyjnego, dlatego że mieliśmy taką położną środowiskową, która nam kazała dokarmiać dziecko jakąś chemią, w związku z tym, bo ona miała wysokie standardy, że dziecko musi tyle przytyć, a jak przytywa za mało, to za mało. I to generalnie jakby to jej standardy są górną granicą standardów przytywania, więc jeśli dziecko nie przytyje tam w tych pierwszych dniach czy tygodniach tyle, ile trzeba, ile tam przychodzi położna środowiskowa, no to ona kazała dokarmiać. No my nie chcieliśmy dokarmiać, w związku z tym się trochę zestresowaliśmy, no i uznaliśmy, że no to potrzebne jest wsparcie z zewnątrz, czy on dobrze je, czy to mleko jest i tak dalej. No i też nie byliśmy pewni, jakby teraz już wiemy, ale wcześniej nie byliśmy pewni, że piersi działają jak Język, w sensie, że ślina się produkuje cały czas i nie może się nie produkować generalnie, jakby jak jest trochę pokarmu, to on się robi cały czas, nie? Chyba że nie ma pokarmu, no to co innego, ale generalnie jeżeli pokarm jest, to jest tam dalej w tej piersi i się cały czas robi, jak dziecko się, tego nie wiedzieliśmy przed spotkaniami w zasadzie to się spotkaliśmy z dwoma doradcami laktacyjnymi, dlatego że jakby jesteśmy tacy trochę lękowi.
Jak usłyszeliście, Alicja wymieniła kilka objawów, które były nietypowe i dlaczego zgłosili się do położnej, a następnie do doradcy laktacyjnego. Co ciekawe w tej historii. Alicja powiedziała, że ból związany z karmieniem piersią nie był główną przyczyną, dlaczego zdecydowała się na zabieg podcięcia wędzidełka. I rzeczywiście zdarza się to ekstremalnie rzadko, ale w 90% mamy jednak cierpią. To karmienie boli, jest dyskomfortem. I Ala powiedziała o zagryzaniu i o szczypaniu, czyli pojawił się jakiś dyskomfort, ale nieduży dla Alicji, była w stanie wytrzymać. Co też ciekawe, Szymek nie miał problemów z masą ciała, z przyborem. Akurat było tutaj wszystko w porządku, ilość kup, ilość siku, waga, czyli te parametry lekarskie się zgadzały, które są ważne. Ale w tej historii karmienie piersią odbywało się minimum 15 razy na dobę. To jest całkiem sporo. Do tego weźmy pod uwagę, że Alicja karmiła minimum 30 minut, nawet do godziny, więc mówiliśmy tu o godzinach karmienia piersią, po których Szymek dalej był głodny, nieodkładalny, więc no, odbywał się dużym kosztem takim jakościowym życia, że nie do końca tak wygląda karmienie, że mama cały czas niemowlaka ma przy piersi i on cały czas się. Więc były to sygnały, które budziły jakąś niepokój Alicji i dlaczego się zwróciła do specjalistów. I w ten sposób dotarliśmy do przyczyny, czyli do wędzidełka języka, który upośledzało funkcję języka i w ten sposób Szymek musiał dużo i często ssać, aby wydobyć, wyssać mleko od mamy. No i było to też również męczące dla niego. Często zasypiał, budził się z powrotem, więc zdecydowanie w tej sytuacji postanowiliśmy prosić o pomoc doktora Bargiela, który podjął decyzję wspólnie z rodzicami o wykonaniu zabiegu.
W trakcie badania jamy ustnej Szymka oraz języka przede wszystkim moją uwagę zwrócił kształt języka. Jak widzicie, mamy zdjęcia wykonane przez rodziców, w którym Szymek został złapany w trakcie płaczu, gdzie rzeczywiście uwidoczniło się wędzidełko na środku języka. Tak jak widzicie na zdjęciu. Język jest nisko osadzony na dnie jamy ustnej, oraz tworzy kształt takiej miski, a właśnie te brzegi języka się unoszą. Stąd ten charakterystyczny kształt miski. Dziecko nie może unieść języka, ponieważ od dołu język, mięśnie języka są trzymane przez właśnie wędzidełko języka.
Jak się czułem w gabinecie, kiedy był wykonywany zabieg? No, odczuwałem pewien dyskomfort, bo ktoś jakby krzywdził moje dziecko, które na mnie leżało, więc jakby było to wyjątkowo dyskomfortowe. Uspokajało to, że jakby ton głosu osoby, która jakby robiła zabieg, był przyjazny i dobrze nastawiony i tak dalej. Gdyby był taki zimny, metaliczny, to może bym nie stał, dał w mordę, ale pewnie byłbym bardziej zestresowany. Więc jakby ton głosu był tutaj chyba jakby kluczową rzeczą. No i jakby jakieś tam miłe rzeczy, które lekarz mówił w trakcie zabiegu, były tym rzeczą, która dla mnie jakby z poziomu rodzica, który trzyma dziecko, które jest krzywdzone, był kluczowy.
Ale zaufałeś, bo jednak zdecydowałeś, czyli...
Tak, jakby wiedziałem, że ten zabieg jest potrzebny, wiedziałem, że idę do eksperta, który robi to dobrze, bo jakby został polecony przez innego eksperta, któremu ufałem, bo jakby byłem tam parę razy, więc jakby miałem zaufanie, że ten zabieg jest potrzebny, miałem zaufanie, że ten zabieg jest dobrze wykonywany, no ale to nie zmienia mojego prawa do odczuwania tego, że odczuwam jakąś strach, trochę irytacji, trochę jakby taką chęć pomocy mojemu dziecku, więc jakby emocje są tu sprzeczne z logiką, no bo jakby emocje są takie, że najchętniej bym go zabrał i zakończył zabieg w trakcie trwania, tak jakby po prostu bym go przerwał, tak, no bo jakby bałem się, że to moje dziecko jest jakby krzywdzone, więc jakiś strach odczuwałem.
Mhm.
Natomiast jakby logika dawała mi poczucie bezpieczeństwa, a logika bierze się z dużej ilości przeanalizowanych rzeczy.
Ale jak się czułaś, stojąc pod drzwiami gabinetu, gdzie wykonywano zabieg? Nie byłaś w środku w pokoju, stałaś pod drzwiami. Jakie emocje ci towarzyszyły?
No, byłam bardzo zestresowana. No, też miałam ochotę tam wejść i zabrać dziecko, albo je chociaż przytulić, bo jak płakało. Cieszę się, że nie byłam w środku, bo chyba bym nie wytrzymała. No, ogólnie to... No, płakać mi się chciało i w sumie płakałam.
Jak się czułaś, jak przyszliśmy tutaj?
No,
Ulgę? Czułaś ulgę, że już widzisz Szymka?
tak, dopóki nie zasnął, no bo tak trochę nie wiedziałam, czemu zasypia i trochę ma taki ten wzrok nieobecny, więc trochę tak mi było przykro, że nie byłam przy nim i że potrzebował mnie wtedy.
Bo zabieg wykonany został, że tata brał udział przy zabiegu, a nie mama akurat.
Tak, no może są to przesadne emocje, bo to tylko trwało minutę, ale pierwszy <laughs> raz taki
Masz prawo uczuć.
pierwszy raz brak kontaktu z nim, więc tak.
Duże emocje. Separacja.
Mhm.
Nie wiadomo, co się dzieje za drzwiami. Płacz.
Generalnie jakby pamiętajcie, że to, że przeżywacie różne emocje, to macie do nich prawo. Jakby to są trudne emocje stresu, lęku, obawy, złości, frustracji, czy to na lekarza, na siebie, czy na pewno wątpliwości. Macie prawo przeżywać emocje i dajcie sobie do tego prawo. Nie chodzi o to, żeby je wyrażać, nie chodzi o to, żeby się złościć czy rzucać mięsem na prawo i lewo, ale danie sobie prawa jest lepsze niż udawanie, że jest się robotem i że się nie przeżywa emocji. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości co do tego, polecam na przykład posłuchać Brené Brown, Potęgę Wrażliwości na TEDxie. Ona opowiada ładnie o emocjach. Zrozumiecie, że nie jesteście robotami. Zwłaszcza adresuję to do facetów. Jeżeli słuchasz tego, to sobie obejrzyj Brené Brown, Potęga Wrażliwości. Dzięki, że wysłuchaliście naszej historii. Dzięki temu może będziecie trochę lepiej odnajdywać się w swoich sytuacjach. Jeżeli jesteście czegoś niepewni, to poszukajcie po prostu dobrego doradcy laktacyjnego. To są osoby, które mogą Wam pomóc w takiej sytuacji lub innych ekspertów, jak osteopaci, fizjoterapeuci, chirurdzy i tak dalej. Jakby jest naprawdę bardzo dużo ludzi, z których porad można skorzystać. Warto korzystać z porad ekspertów.
Aby zdiagnozować, czy macie taki problem, trzeba porozmawiać ze specjalistą. Nie diagnozujcie się sami na podstawie tego filmu, ani na podstawie stron internetowych, ponieważ jest to bardzo interdyscyplinarny problem. Dziecko jest holistyczne. Nie leczymy po pierwsze błony pod językiem, leczymy dziecko. Wędzidełko, pomimo że jest małe, może spowodować bardzo dużo dysfunkcji. Może być przyczyną bezdechów u tak małych dzieci. Może wpływać na napięcie całego ciała, na układ nerwowy, na układ pokarmowy, na trudności w zasypianiu, ulewanie, wzdęcia, refluks, kolki. Tych objawów jest dużo i nie wszystkie towarzyszą dziecku. Nie muszą, mogą być wybrane objawy. Jest to temat bardzo szeroki. Zajmuje się nim wiele specjalistów. Tak naprawdę może to być położna na sali porodowej, ale nie musi. Może to być położna noworodkowa, może to być doradczyni laktacyjna, może to być międzynarodowy doradca laktacyjny, lekarz pediatra, neonatolog, nawet ginekolog, który może to zobaczyć w USG. Tak naprawdę ważne, żebyście trafili w odpowiednie ręce osoby, która się zna w tym temacie, lubi go i wie, jak zbudować zespół, który może się Wami zaopiekować. Więc to był tylko przykład jednej historii, ale każda historia jest inna. Wierzcie mi, nie ma dwóch takich samych historii wędzidełkowej. Bardzo dziękuję jeszcze raz rodzicom i bardzo Ci dziękuję za Twój czas, za to, że chciałeś wysłuchać tego reportażu.